Szczęść Boże, Agnieszka Kiedrowska. Witam Państwa w niedzielne popołudnie i zapraszam na informacje dnia. Dziś przypada Narodowy Dzień Pamięci Polaków ratujących Żydów. To państwowe święto przypada w rocznicę zamordowania w 1944 roku przez niemieckich żandarmów Józefa i Wiktorii Ulmów oraz ich dzieci, a także ukrywanych przez tę rodzinę Żydów. W Sadownem na Mazowszu w kościele świętego Jana Chrzciciela sprawowana była uroczysta msza święta.
Jakże przecież można mordować za to, że ktoś jest Żydem albo Polakiem? Jakże można zabijać za to, że ktoś szuka chleba? Jakże można zabijać kogoś za to, że tym chlebem się dzieli? I to w Europie. I to przez przedstawicieli narodu. Nie jesteśmy wszakże w stanie wytłumaczyć śmierci żony i męża i ich syna, którzy zostali zamordowani tylko z tego względu, że podzielili się chlebem, sprzedali ten chleb. Zapamiętajmy ich imiona. To Marianna, Leon i Stefan Lubkiewiczowie. I życie swoje oddały także dwie dziewczęta, bo kupiły i dzięki temu cieszyły się z tego chleba. Zginęły za chleb. Czy za chleb? Raczej nie. Ta śmierć to znak wrogości względem Stwórcy, bo to On dał im życie. A kiedy tak przypatrzymy się naszej historii współczesnej, zobaczymy, ileż to takich osób zginęło. Mówimy o blisko 8 milionach.
Program Czyste Powietrze nabiera tempa. Do tej pory złożono 36 tysięcy wniosków. Najwięcej na Śląsku. W czołówce są też Mazowsze i Małopolska.
Razem to 103 miliardy złotych na termomodernizację domów i wymianę pieców.
Domy jednorodzinne są odpowiedzialne według szacunków i obliczeń za około 60% zanieczyszczeń.
Stąd rządowy program Czyste Powietrze, który, jak mówi minister środowiska Henryk Kowalczyk, nabiera tempa.
Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska przyjmują wnioski, podpisują umowy, rozpatrują te wnioski, podejmują uchwały, ale już nawet rozpoczęły się wypłaty pieniędzy z tego programu.
Łącznie Polacy złożyli do tej pory 36 tysięcy wniosków.
Podpisywanie umów trwa już w najlepsze, jest to około 1000 do 2000 tygodniowo.
Najwięcej wniosków do tej pory złożono w województwie śląskim, ponad 4000. W czołówce jest też Mazowsze i Małopolska. Resort nie przewiduje istotnych zmian w funkcjonowaniu programu. Według deklaracji ministra Henryka Kowalczyka nie ma też zagrożenia dla finansowania. Program ma być realizowany przy wsparciu ze środków unijnych, stąd rozmowy z Komisją Europejską.
Na temat finansowania w przyszłej perspektywie finansowej roku 2021-2027, aby również z programu, z środków europejskich można było finansować ten program.
Priorytetem w negocjacjach jest dofinansowanie do kotłów na paliwo gazowe i elektrycznych. Tam, gdzie nie ma innej opcji, w grę wchodzi także paliwo stałe.
Czy w Białymstoku zniknie ulica Majora Zygmunta Szendzielarza Łupaszki? Plany jej usunięcia mają lokalni działacze Koalicji Obywatelskiej. Przeciwko zmianie nazwy ulic protestuje Prawo i Sprawiedliwość. Swój sprzeciw wyraziła także Podlaska Solidarność.
To przysłowiowa bomba z opóźnionym zapłonem. Rada Miasta jeszcze nie zajęła się zmianą nazwy ulicy Zygmunta Szendzielarza Łupaszki, ale według zapowiedzi Łukasza Prokoryma z Koalicji Obywatelskiej nastąpi to w tym roku.
Żyją jeszcze rodziny, które miały wśród swoich przodków osoby, które były ofiarami Łupaszki. Były to osoby wyznania prawosławnego.
To narracja, jaką w Radzie Miasta forsuje grupa prawosławnych radnych z Forum Mniejszości Podlasia.
W kampanii wyborczej szliśmy jako Koalicja Obywatelska skupiona z czterech podmiotów. Jednym z elementów jest grupa radnych prawosławnych z Forum Mniejszości Podlasia i to właśnie ci radni są gospodarzami tego tematu.
To spór o historię. Tyle tylko, że wtedy, gdy była szansa na konfrontację, zabrakło jednej ze stron. Pojawili się historycy warszawskiego IPN-u dr Tomasz Łabuszewski oraz dr Kazimierz Krajewski.
Była okazja dyskutować na argumenty, zmierzyć się, prawda, na argumenty, to no nie było tej drugiej strony.
Ta druga strona dziś nie chce, by w Białymstoku była ulica Łupaszki. Żadnych wątpliwości co do bohaterstwa dowódcy 5. Wileńskiej Brygady AK nie ma Instytut Pamięci Narodowej.
Patriota, który swój szlak bojowy kończy niestety w więzieniu mokotowskim w Warszawie, rozstrzelany przez komunistów.
Bogusław Łabęcki z białostockiego IPN-u tłumaczy, że obok życia komuniści próbowali odebrać Łupaszce także dobre imię.
Niestety dzisiaj często ten język, ta narracja z lat 40. i 50. jest obecna w wypowiedziach publicznych.
I właśnie tak radni Prawa i Sprawiedliwości odczytują próbę usunięcia ulicy Łupaszki.
Wielu krytyków majora Łupaszki Przypadkiem albo specjalnie myli, miesza po prostu jego osobę z różnymi innymi osobami, wydarzeniami.
To Tomasz Madras, który był inicjatorem nadania jednej z ulic w Białymstoku nazwy pułkownika Zygmunta Szendzielarza. Łukasz Prokorym z Koalicji Obywatelskiej twierdzi, że to IPN poprzez swoje działania dzieli Polaków.
Który zmienia swoje własne ustalenia, chociażby odnośnie Burego, i próbuje zmieniać historię.
Przeciwnicy Łupaszki przywołują nazwę wsi Potoki. Padają zarzuty o mord na tle wyznaniowym i narodowościowym.
W 5. Brygadzie Wileńskiej też walczyli żołnierze prawosławni pod komendą majora Łupaszki.
Odpowiada Paweł Myszkowski z Prawa i Sprawiedliwości. Zresztą pamięć Łupaszki uczcił Sejm Rzeczypospolitej. W trakcie głosowania posłowie Platformy Obywatelskiej nie mieli żadnych wątpliwości, zagłosowali za. Wątpliwości nie było też wtedy, gdy po raz pierwszy padła propozycja, by imieniem Zygmunta Szendzielarza nazwać jedną z ulic w Białymstoku.
Stanowisko Instytutu Pamięci Narodowej jest jednoznaczne. To ze strony Instytutu mieliśmy właśnie wniosek o to, żeby w Białymstoku znalazła się ulica nazwana imieniem majora Łupaszki.
Ale tego nie dostrzegają przeciwnicy ulicy Łupaszki. O tym, czy Białystok uczci, czy podepta pamięć o dowódcy 5. Wileńskiej Brygady AK, zdecydują radni.
Mamy w klubie 12 radnych, oni mają 16, natomiast ich klub składa się jak gdyby z czterech takich kół, ugrupowań.
I tutaj Prawo i Sprawiedliwość szuka swojej szansy, że przynajmniej część radnych tworzących koalicyjną większość obroni pamięć o Łupaszce.
Wielki Post to czas odnowy duchowej i otwartości na łaskę Boga oraz Jego miłosierdzie, podkreślał papież w czasie rozważań przed modlitwą Anioł Pański.
Pan Bóg w swoim miłosierdziu pozostawia każdemu z nas czas na nawrócenie, podkreślał papież. Możliwość nawrócenia nie jest jednak nieograniczona.
Per convertirmi, per tagliare quelle cose che non vanno. No, no, io aspetterò la prossima Quaresima.
Ktoś mówi nie teraz, poczekam na następny Wielki Post, a będziesz jeszcze żył w następnym Wielkim Poście?
Sarai vivo la prossima Quaresima?
Nie można nadużywać Bożego Miłosierdzia.
Pensare ognuno di noi oggi cosa devo fare
Nawrócenie trzeba podjąć natychmiast, inaczej przepadnie na zawsze. Możemy bardzo ufać Bożemu Miłosierdziu, ale nie wolno go nadużywać.
davanti a questa misericordia di Dio che mi aspetta e che sempre perdona.
Nie możemy usprawiedliwiać lenistwa duchowego, ale trzeba umocnić nasze starania, aby niezwłocznie odpowiedzieć na to miłosierdzie ze szczerością serca.
Cosa devo fare? Noi possiamo fare grande affidamento sulla misericordia di Dio.
Papież nawiązał także do obchodzonego dziś Dnia Modlitwy i Pamięci o misjonarzach męczennikach.
Ricordare questo calvario contemporaneo di fratelli e sorelle perseguitati o uccisi a motivo della loro fede in Gesù è un dovere di gratitudine per tutta la Chiesa, ma anche uno stimolo a testimoniare con coraggio la nostra fede e la nostra speranza in colui che sulla croce ha vinto per sempre E l'odio.
Pamięć o tej współczesnej kalwarii braci i sióstr prześladowanych lub zabitych z powodu ich wiary w Jezusa jest dla całego Kościoła obowiązkiem wdzięczności, ale również bodźcem do mężnego głoszenia świadectwa naszej wiary i nadziei pokładanej w tym, który na krzyżu na zawsze przezwyciężył nienawiść i przemoc swoją miłością.
Ojciec Święty przypomniał, że w 2018 roku na całym świecie wielu biskupów, kapłanów, zakonnic i wiernych świeckich doznało przemocy. Zabitych zostało 40 misjonarzy, to prawie dwa razy więcej niż w poprzednim roku. Papież nawiązał również do negocjacji w sprawie rozwiązania kryzysu w Nikaragui. Podkreślił, że towarzyszy modlitwą tej inicjatywie. Zachęcał do jak najszybszego znalezienia pokojowego rozwiązania tego konfliktu dla dobra wszystkich. W negocjacjach uczestniczy nuncjusz apostolski w Nikaragui ksiądz arcybiskup Waldemar Sommertag z Polski.
I to wszystkie wiadomości w popołudniowym wydaniu Informacji Dnia. Na teraz dziękuję już Państwu za uwagę i zapraszam ponownie o godzinie 18:05. Miłego popołudnia i do zobaczenia.